Dobry wieczór. Pora na kolejny rozdział. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. Zaszczyty i rozstanie. Chciałbym dziś powiedzieć kilka słów o Wojtku, którego wszyscy znamy i wszyscy bardzo lubimy. Rozpoczął przemówienie prezes miejscowego oddziału Towarzystwa Polsko-Szkockiego, po czym podniósł głos, tak mówił dalej. Nie ma chyba na całym świecie sławniejszego niż on niedźwiedzia. Ze swym oddziałem wojskowym przewędrował tysiące mil, wysokie góry w Persji, Syrii i Libanu, skwarne, piaszczyste i kamieniste pustynie Iraku, Jordanii i Egiptu. Był wraz z żołnierzami w Palestynie i we Włoszech. Towarzyszył im wiernie wszędzie. Trwał przy nich nawet w czasie wielkiej bitwy o Monte Cassino. Jest to naprawdę niezwykły niedźwiedź. Panie i panowie, zgłaszam wniosek o nadanie Wojtkowi honorowej godności dożywotniego członka naszej organizacji. Kto się z tym wnioskiem zgadza, niech podniesie rękę. Na sali zapanował niezwykły entuzjazm. Zebrani nie tylko wyciągnęli ręce na znak zgody, ale wstawali z krzeseł i głośnie klaskali. Kiedy się uciszyło, prezes powiedział: stwierdzam, że niedźwiedź Wojtek, maskotka i towarzysz żołnierzy 22. Kompanii Zaopatrywania Artylerii II Korpusu Polskiego, stał się w wyniku jednomyślnej uchwały dożywotnim członkiem naszego towarzystwa. Kiedy po ponownych burzliwych oklaskach na sali zapanował spokój, prezes zauważył, że jeden z członków podniósł rękę na znak, że chce mówić. Czyżby pan sprzeciwił się naszej uchwale? Nie. Nie sprzeciwiam się, odrzekł zapytany, ale uważam, że powinniśmy tę ważną chwilę jakoś uczcić i zawiadomić o naszej decyzji Wojtka. Najlepiej byłoby, gdybyśmy mu zanieśli butelkę piwa. Wszyscy chętnie się zgodzili, poszli ze śmiechem do sąsiedniego baru po piwo. Tymczasem nasz kudłaty bohater, znudzony samotnym siedzeniem w swej budzie, przeszedł przez płot, bo brama była zamknięta, i z przyjemnością zanurzył się w głębokiej wodzie przydrożnego stawu. Pływał, nurkował, szarpał zębami oponę samochodową, którą znalazł na brzegu. Kiedy wreszcie miał już dość tej zabawy, z radosnym rykiem wyskoczył na drogę. Właśnie wtedy nadjechał samochód ciężarowy, prowadzony przez jednego z niemieckich jeńców, których zatrudniono przy różnych pracach. Zobaczywszy nagle niedźwiedzia, kierowca gwałtownie skręcił i wjechał do stawu.
Zatrzymał wprawdzie natychmiast wóz, ale zalany wodą silnik zgasł, więc Niemiec musiał wyjść na drogę. Tam znowu natknął się na Wojtka, który szedł w jego kierunku. Przerażony tym niezwykłym widokiem kierowca zaczął się wspinać na przydrożne drzewo. Wojtek zaś, zadowolony, że zanosi się na doskonałą zabawę, zaczął również na nie włazić. Niemiec krzyczał i resztkami sił starał się schronić na wystających gałęziach, a niedźwiedź, mrucząc z zadowoleniem, wyciągał łapę, żeby go stamtąd ściągnąć. Wtedy to na zakręcie drogi ukazała się delegacja towarzystwa, składająca się z kilku żołnierzy i z paru osób cywilnych. Na czele z butlą w ręku kroczył mężczyzna, ubrany w piękny narodowy strój szkocki. W składzie delegacji wchodził również opiekun Wojtka, Piotr. Zobaczywszy, co się dzieje, zawołał głośno: Wojtek, zostaw, chodź tu zaraz! Niedźwiedź był bardzo niezadowolony, że mu przerwano taką przyjemną zabawę, ale przyzwyczajony do posłuszeństwa, a być może również i dlatego, że zauważył butelkę, usłuchał Piotra i natychmiast zszedł z drzewa. Tak się skończyła przygoda z jeńcem niemieckim. Żołnierze bardzo cieszyli się z zaszczytu, jaki spotkał ich ulubieńca. Radość ich była tem większa, że w ostatnim czasie coraz częściej z troską myśleli o przyszłości Wojtka. I jaki go los czeka, gdy oddział ich zostanie zdemobilizowany, a oni sami rozjadą się po świecie. Dawniej, w czasie wojny, marzyli, że powrócą do Polski i wraz z Wojtkiem będą maszerować ulicami stolicy wśród witających ich tłumów. Ale Warszawa legła w gruzach. W Polsce stały się wciąż jeszcze oddziały Armii Czerwonej, a polskie ziemie wschodnie, skąd pochodziła większość żołnierzy korpusu, zabrane zostały przez Rosję Sowiecką. Będą więc musieli szukać chleba w obcych krajach. Ale co wówczas z Wojtkiem? Po długich naradach i rozmowach dowódca kompanii zdecydował się oddać niedźwiedzia na przechowanie do ogrodu zoologicznego w Edynburgu. Dyrektor ogrodu, sam wielki miłośnik zwierząt, obiecał zaopiekować się Wojtkiem troskliwie i nie oddawać go nikomu, dopóki dowódca kompanii nie da na to pozwolenia. Nadszedł dzień rozstania. Wczesnym rankiem 15 listopada 1947 roku przed dowództwo obozu podjechała półciężarówka, która miała zawieźć Wojtka do ogrodu zoologicznego. Niedźwiedź skoczył na tył samochodu, stanąwszy między dwoma żołnierzami, jak zwykle przednimi łapami oparł się o budkę kierowcy. W drodze z ciekawością i uważnie przyglądał się mijanemu krajobrazowi, jakby go chciał zapamiętać na całe życie.
Dzień był mroźny, ale pogodny. Przez podnoszące się z ziemi mgły przebijała się wielka, czerwona kula słońca. Na przydrożnych drzewach siedziały zmarznięte wrony. Na łąkach pokrytych cienką warstwą śniegu stały owce, zbite dla ciepła w ciasne gromadki. W pewnej chwili nad samochód nadleciało stado mew i otoczyło jadących masą białych skrzydeł i wrzawą ostrych, zwołujących głosów. Wojtek, łapaj, trzymaj! Wołali żołnierze. Pamiętali, że kiedyś na morzu niedźwiedź starał się złapać krążące nad jego głową ptaki. Przy tym bardzo śmiesznie machał w powietrzu łapami. Tym razem wcale go nie interesowały. W ogóle nie zwracał uwagi, tylko ciągle patrzył i patrzył na mijane łąki, pola i wsie. W edynburskim ogrodzie zoologicznym dozorcy czekali już na Wojtka. Mieli ze sobą wszelkiego rodzaju przyrządy, jakie są potrzebne do przyjęcia nowego zwierzęcia. Słyszeli wprawdzie, że Wojtek jest oswojony. Nie wiedzieli jednak, do jakiego stopnia i obawiali się, że może dobrowolnie nie zechce wejść do klatki. Nie było z nim żadnego kłopotu. Zaraz po zatrzymaniu się samochodu zeskoczył na ziemię, po czym śmiało i chętnie wszedł wraz z Piotrem do środka. Kiedy żołnierz przyklęknął, żeby mu zdjąć łańcuszek z tylnej nogi, Wojtek polizał go po twarzy. Potem zaczął rozglądać się dookoła. Zawsze interesowały go nowe kwatery. Nie zdradzał przy tym żadnego przestrachu ani zdenerwowania. Nawet wtedy Piotr wyszedł i zatrzasnął za sobą drzwi klatki. Stanął na tylnych łapach i przez kraty patrzył na żołnierzy pogodnie i z zupełną ufnością. Nie pierwszy to raz zostawiono go samego. Nieraz musiał pozostawać w zamknięciu przez pewien czas, ale zawsze żołnierze wracali, wypuszczali go i częstowali przywiezionymi przysmakami. Tak będzie i teraz, mówiły z ufnością jego oczy. Ale żołnierze czuli, że już go stamtąd nie zabiorą. Było im bardzo smutno i chociaż wiedzieli, że tak musi być, odczuwali wstyd, że opuszczą dawnego towarzysza. Nie jeden odwracał się, żeby ukryć łzy. Również dyrektor ogrodu był bardzo wzruszony. Nigdy nie było mi tak przykro, jak wtedy, kiedy widziałem, jak to zwierzę, które zaznało tyle radości i wolności wśród żołnierzy, jest teraz w tej wolności pozbawione. Pisał potem w swojej książce. Po powrocie do samochodu żołnierze długo nie mogli się zdecydować na odjazd. Jak tu powrócić do obozu? Martwili się. Kiedy Wojtek usłyszy warkot silnika, zacznie rozpaczać i jeszcze zrobi sobie krzywdę. Zawsze bał się, że go zostawimy, kiedy słyszał odgłos odjeżdżającego samochodu.
Czas płynął, z klatki dochodziły coraz głośniejsze skomlenia Wojtka, który widocznie zaczął się niepokoić. Trudno, musimy jechać, powiedział kierowca, włączył silnik i ruszył z miejsca. Przez pewien czas, jak potem opowiadali dozorcy, niedźwiedź rozpaczliwie zawodził. Potem jednak się uspokoił i kiedy jeden z nich zbliżył się do klatki, zobaczył Wojtka pogrążonego już we śnie. Może któryś z żołnierzy pozostawił w klatce butelkę wina, żeby Wojtek prędzej usnął i nie tęsknił, zastanawiali się. Przez szereg następnych tygodni, aż do zlikwidowania obozu Winfield Camp, żołnierze codziennie odwiedzali swojego ulubieńca. Wizyty te były dosyć kłopotliwe dla administracji ogrodu, bo żołnierze wbrew przepisom przechodzili przez ogrodzenie, żeby się z Wojtkiem przywitać i pobawić. Zabawy te budziły wielką sensację wśród publiczności odwiedzającej zoo, ale dozorców napełniły niepokojem. Wiemy, na czym te zabawy polegały. Trudno się więc dziwić, że dozorcy, widząc, jak ogromny niedźwiedź swoim zwyczajem wałkuje leżącego na ziemi żołnierza lub też otwartą paszczą obejmuje szyję człowieka, bardzo się tym denerwowali. Stopniowo Wojtek coraz bardziej przyzwyczajał się do swojego nowego otoczenia i kiedy żołnierze po demobilizacji rozjechali się po całym świecie, nie przeżył już tak silnie tego rozstania. Wojtek stał się bardzo sławny. Pisały o nim gazety, odwiedzały go masę ludzi, nieraz nawet z daleka przyjeżdżały wycieczki, zwłaszcza uczniów i uczennic, żeby zobaczyć najpopularniejszego mieszkańca zoo. Zdarzało się również nieraz, że któryś z byłych żołnierzy kompanii przyjechał do Edynburga. Nie zapomniał oczywiście nigdy o Wojtku, dla którego były to najradośniejsze chwile. Dobranoc!